Zacznę to od tego, że chyba to jest najważniejsze przemówienie w moim życiu i może od niego wiele zależy i może warto było być w polityce, żeby móc dzisiaj tutaj przed Państwem takie przemówienie wygłosić.
No myślę, że kongres wyjątkowo udany, bardzo merytoryczny, bardzo profesjonalnie przygotowany. Myślę, że Polacy mogli zapoznać się z bardzo rzeczową, zupełnie nową i chyba bardzo przekonującą ofertą dla nich, bo Polacy, bo Polska jest najważniejsza. Myślę, że to wezwanie do końca jałowego politycznego sporu i przedstawienie oferty programowej bardzo konkretnej, bardzo szczegółowej, pełnej, dotyczącej i rodziny, i gospodarki, i spraw zagranicznych, i ochrony zdrowia jest dla Polaków bardzo potrzebne. Myślę, że tego jestem pewien, otrzymamy od nich już niebawem niezbędne wsparcie, żebyśmy mogli te cele realizować, bo to wszystko dla Polaków i dla nich.
Może dlatego dla dzisiaj warto ryzykować w polityce, żeby powiedzieć, że rodzina dla nas musi być najważniejsza, że zaczynamy od rodziny.
Tak, dlatego że do tej pory wszystkie kolejne rządy zapominały o rodzinie. Tak naprawdę dla polskiej rodziny nie zrobiono nic. Rodziny, które chcą być z sobą, chcą funkcjonować, wychowywać dzieci, muszą rezygnować ze swoich ambicji zawodowych. Chodzi o to, aby stworzyć dla nich takie mechanizmy, żeby można było i funkcjonować zawodowo, nie narażając jednocześnie rodziny na jakiś uszczerbek w wychowywaniu dzieci. To jest niezwykle konkretna propozycja dotycząca również spraw podatkowych, finansowych, ulg podatkowych dla rodziny w zależności nawet od liczby posiadanych dzieci. To są konkrety, to są sprawy prorozwojowe, ponieważ Polska staje się krajem coraz mniej licznym, dzieci rodzi się coraz mniej i temu trzeba zapobiec, bo inaczej będziemy krajem marginalnym, a przecież jesteśmy wielkim krajem w centrum Europy, który może odegrać niesamowitą rolę właśnie w najbliższym dziesięcioleciu.
Głęboko wierzę w miejsce Polski w Europie i na świecie, które da na miarę naszych możliwości nam uprawianie polityki reżysera, a nie polityki statysty. Głęboko wierzę, że musimy realizować tę koncepcję, którą Opisał kiedyś Giedroyć, którą realizował świętej pamięci Lech Kaczyński, koncepcję, która często w pewnym uproszczeniu jest nazywana koncepcją jagiellońską. Ale streścić ją można słowami. Tym silniejsi jesteśmy na Zachodzie, tym silniejsi jesteśmy w strukturach Zachodu, im silniejsi, im mocniejsi jesteśmy na Wschodzie. Polska ma wszelkie prawo i wszelkie cechy, by być w dobrym tego słowa znaczeniu liderem regionu.
Dzisiejszy kongres, dzisiejsze wydarzenie w Warszawie daje wiele nadziei, że osoby, które nie mogły swojego znaleźć miejsca ani w Prawie i Sprawiedliwości, ani w Platformie Obywatelskiej, będą mogły mieć dzisiaj ugrupowanie, które może je reprezentować, w działalność którego będą chciały się włączyć. Jeżeli chodzi o Inowrocław, to na chwilę obecną jesteśmy w trakcie tworzenia struktur ugrupowania Polska jest najważniejsza. Mamy już ponad 25 osób chętnych.
Rząd Leszka Millera obniżył podatek CIT. Rząd Jarosława Kaczyńskiego obniżył podatek PIT, a rząd Donalda Tuska podwyższa podatek VAT. W takiej sytuacji się dzisiaj znajdujemy.
Trzeba podatki upraszczać, trzeba podatki obniżać i trzeba powiedzieć sobie jasno to, co zostało tak wyraźnie wyartykułowane na dzisiejszym kongresie. Polski przedsiębiorca, który jest dostarczycielem do budżetu państwa największych pieniędzy, nie może uchodzić w Polsce jako podmiot z punktu podejrzany. O polskiego przedsiębiorcę trzeba dbać, bo to jest ktoś, kto przynosi skarbowi państwa dochody, to jest ktoś, kto tworzy miejsca pracy i trzeba maksymalnie wprowadzić mechanizmy, które będą mu rzeczywiście ułatwiały życie. Jesteśmy na jednym z ostatnich miejsc, jeżeli chodzi o łatwość funkcjonowania, o kwestie biurokracji. To jest wyjątkowo smutne i temu musimy zapobiec i z tym trzeba skończyć.
Chodźcie z nami!
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's